Weekend. W końcu można wychillować. Nic tym razem nie zakłóci mi spokoju.
Ta, taki pana to.
Już w tym tygodniu na kanale pojawił się jeden materiał analizujący teaser do Pierścieni Władzy. Nie było w nim zbyt wiele, a najciekawszą z informacji było to, że 14 lipca mamy otrzymać kolejny. Ale jak widać, 14 lipca przyszedł chyba dziś, bo zaraz przedstawię wam tonę nowych screenów oraz nowy materiał z Rings of Power od Amazon. Generalnie wyciekł kolejny zwiastun, teaser. Jak zwał, tak zwał. I po jego obejrzeniu mam wrażenie, że czuję się głupszy niż byłem. To wygląda, jakby zwiastun kolejnego sezonu Wiedźmina zrobił sobie dziecko z zwiastunem do Warcrafta, a ojcem chrzestnym jest taki stary film RR. Jeżeli ktoś nie widział, to serdecznie polecam. Mamy Ciri, mamy farmerów z Westfall, a czekajcie, bo jeszcze się tutaj gra o tron wcisnęła. No dobrze, to zacznijmy sobie może analizę i omówienie tego zwiastunu. Ponownie mamy niecałą minutę, a zaczynamy od ujęcia, na którym kończył się poprzedni zwiastun, czyli tak jak mówiłem, jest to prawdopodobnie Numenor. Tutaj nie będę ponownie omawiał tej sceny. Zrobiłem to w poprzednim materiale, do którego serdecznie zapraszam. Przechodzimy dalej i mamy coś, co może być jedynym plusem tego serialu. I coś, na co widać, że poszedł budżet. Czyli widoczki. Oj tak. Ale co my tu właściwie mamy? Na bank jest to elficka architektura. Być może jest to Lorien. Najbardziej by mi to klimatem i wizualiami pasowało i robi to całkiem dobre wrażenie. Jeżeli ten serial okaże się naprawdę być fabularnie 1 na 10, to chociaż będziemy mieli ładne obrazki do kolejnych materiałów. Więc zawsze to jakiś plus. Z pięknej krajobrazowej sceny przechodzimy do naszego Uber Elfa Arondira. To, ile czasu antenowego się mu poświęca w materiałach promocyjnych, zaczyna mnie tylko utwierdzać w tym, że faktyczne wydarzenia ze Śródziemia będą kompletnie nieważne, a twórcy będą nam wciskać jak najwięcej swojej własnej wizji i dziwnych historii. W tle towarzyszy nam głos jakiejś pani. Niestety jest to chyba po hiszpańsku i jedyne słowo, jakie zrozumiałem, to elf. Dalej mamy ujęcie najprawdopodobniej Morii, która wygląda całkiem spoko, choć bardzo mi przypomina to, co mieliśmy okazję zobaczyć w dodatku do Dragon Age Inkwizycja pod tytułem Zstąpienie. Jest to Moria jeszcze za czasów swojej świetności i widać, że jest to żywe miejsce. Mamy słup światła wpadający prawdopodobnie przez jakąś dziurę w skałach, z powietrza zwisa jakaś roślinność, no całkiem, całkiem muszę powiedzieć. Później mamy już scenę, którą mogliśmy widzieć dawno temu. Jest to Durin rozpierdzielający młotem kawał skały, w której prawdopodobnie znajduje się Mithril, bo w kolejnej scenie trzyma w dłoni coś, co wygląda właśnie jak mały samorodek Mithrilu. No i przechodzimy do naszych farmerów z Westfall. A nie?
Przepraszam, z Śródziemia. Tutaj nie mam kompletnie pomysłu, do czego ta scena ma się odnosić. Zapewne robi sobie tylko za tło i ma nam to pokazać, że w Śródziemiu są nie tylko ogromne i warowne miasta, ale też zwykłe ludzkie osady, w których mieszkańcy żyją z dnia na dzień, zajmując się przyziemnymi sprawami. Następna scena i mamy rejwujących w lesie harfutów. Możliwe, że jest to scena, w której ten lud odkrył magiczne właściwości fajkowego ziela. No spójrzcie na nich, jacy są ucieszeni, jacy radośni. Już wybiegają nam na spotkanie, aby opowiedzieć o najlepszej historii z Śródziemia, jakiej Tolkien nigdy nie napisał. Tańcujące niziołki w lesie. Kto wpadł na pomysł, żeby umieścić to w zwiastunie? W ogóle w serialu. Jak ogromną rolę według Amazona grają Harfuci w drugiej erze, że tak ochoczo ich wszędzie promują. Następnie mamy panią lubującą się w wkładaniu sobie w włosy rzeczy znalezionych na ziemi. No i tutaj proszę, już wiem, czym twórcy inspirowali się przy kreowaniu wizerunku tychże postaci. No, kropka w kropkę. Moim zdaniem cały koncept wciskania tutaj małego ludu kompletnie niszczy to, co Tolkien zbudował we Władcy Pierścieni. Czas niziołków przyszedł dopiero w momencie wojny o pierścień. Przez setki lat byli niezauważalni. Żyli sobie gdzieś w spokoju i do niczego się nie wtrącali. I to jest właśnie piękne, że tak niepozorne istoty w chwili największej próby wykazały się siłą i odwagą, godną największych bohaterów w historii Śródziemia. Był to taki ogromny element zaskoczenia. A tutaj twórcy stwierdzili, że a dobra, skoro tam pyknęło z niziołkami, to my też swoich damy. Pozmyślamy sobie jakieś historyjki, pradawne przepowiednie, koczowniczy lud żyjący prymitywnie, ale damy im ogromną księgę zawierającą prawdopodobnie jakąś prastarą przepowiednię, bo czemu nie? Mógłby w to wszystko pieprznąć meteoryt z następnej sceny. Tutaj mamy planszę, która mówi nam, że to wszystko jest oparte na dziełach Tolkiena. Fakt. Oparte, tylko że to się chyba tak o dzieła opiera minimalnie, skrawkiem swoich pleców. Przechodząc dalej, mamy bardzo krótkie ujęcie z lotu ptaka na miasto, które znajduje się nad wodą. Być może jest to Lindon. Mamy w końcu w serialu Gil-galada. Wydaje mi się, że architektura tych budynków również wygląda na elficką, więc być może jest to właśnie Lindon. No i po raz kolejny muszę przyznać, że widoki, jakie się prezentuje w tych materiałach, wyglądają zacnie. Później mamy naszą młodą, gniewną Galadrielę, która coś tam tłumaczy. Ach, Amazonowa Galadriela. W ogóle nie wiem, czy twórcy zdają sobie sprawę, ile elfi bohaterowie serialu mieli właściwie lat, bo powiedzenie, że w drugiej erze Galadriela była młoda i niedoświadczona, jest kompletną głupotą. Ona ma za sobą już szereg doświadczeń, tysiące lat na karku. Widziała rzeczy, o których innym się nie śniło. Te parę tysięcy lat między drugą a trzecią erą są dla niej jak 5 lat dla człowieka. Ale nie, zrobimy ją młodą i niedoświadczoną.
żeby móc wymyślić jej zajebisty charakter development, który w sumie opiera się na tym, że zakuwamy ją w zbroję, dajemy miecz i puszczamy w świat, żeby się napieprzała, bo tak według Amazona wyglądają silne postaci kobiece. Noszą wielkie miecze, są gniewne i lubią się napieprzać. Do tego napieprzania to sobie za chwilę jeszcze przejdziemy, bo teraz zajmijmy się kolejną sceną, w której elfi wiedźmin z mieczem na plecach i w kolczudze wspina się po lodowej ścianie, ale tym razem, uwaga, ma coś na kształt czekanu. Nie wiem, kto to jest, ale po raz kolejny mamy krótkowłosego elfa. Może jeszcze się okaże, że jest to Celeborn, mąż Galadrieli. Oczywiście cała scena ma trzymać w napięciu i pokazuje, jak niebezpieczna jest taka wspinaczka. Gdzieś z góry spadają odłamki lodu, a na twarzy postaci ewidentnie maluje się strach i zmęczenie. No i znów wracamy do wątku napieprzającej wszystko Galadrieli. Otóż nasza zuch dziewczyna robi fikołki i piruety, wymachując przy tym ogromnym mieczem. I co? Tak, walczy sobie z trollem. Na to czekaliśmy, na to wszyscy czekali. Na Galadrielę, pogromczynię trolli, orków i dobrze napisanych historii. W tle do Galadrieli mówi coś Elrond Martyniuk z następnej sceny, ale niestety jest to po hiszpańsku i nie mam pojęcia, o czym właściwie mówi. Może daje jej namiary na kolejne siedlisko trolli, które ta ochoczo wyruszy zniszczyć, żebyśmy mogli popatrzeć, jak znów macha mieczem i robi fikołki. No dobra, dość tych podśmiechujek, bo następna scena naprawdę daje mi sporo do myślenia. Co to może być? Widać ciała unoszące się w wodzie i wszystko skąpane jest w czerwieni niczym od ognia. Czy jest to może scena retrospekcyjna z zatopienia Beleriandu lub Numenoru? Tutaj faktycznie pierwszy raz podczas trwania zwiastunu zostałem czymś zaciekawiony, ale niestety z zadumy wyrwała mnie Cirilla. A nie, to Galadriela. Przepraszam, bo to wszystko wygląda tak podobnie, że nie wiem, w którym uniwersum skopanym przez ambicje twórców jestem. Pytanie brzmi, czy te dwie sceny w jakikolwiek sposób się ze sobą łączą, bo wygląda na to, że tak. Więc być może zobaczymy któreś z powyższych wydarzeń z perspektywy Galadrieli. Następnie mamy kolejne śliczne ujęcie na Numenor. Tutaj nie trzeba zbyt wiele mówić. Czuję tutaj tę potęgę i piękno królestwa ludzi. Ale z pięknych rzeczy przechodzimy do Juliusza Gil-galada, który przemawia do Elronda, a scena dzieje się prawdopodobnie w Lindonie, bo widać, jak za Elrondem rozpościera się widok na morze, a gdzieś tam majaczą jeszcze rozmazane światełka i budynki. Okej, i kolejna całkiem fajna scena. Mianowicie mamy tutaj przemarsz orkowej armii, ale zaraz mnie chyba Wekna połamie, bo wydaje mi się, że prowadzi ich ktoś bardzo ludzko wyglądający. Powiem więcej, elfio wyglądający. Ale dlaczego właściwie tak uważam? Zasłyszałem i przeczytałem w internecie plotkę, która mówi, że w serialu ma pojawić się brat Galadrieli, który zszedł na złą stronę i zbratał się z orkami, a właściwie to stał się swego rodzaju przywódcą, a twórcy mieli to określić słowami, że jest on dla nich niczym ojciec. No jeżeli to jest prawda, To ja naprawdę wolę nie wiedzieć, jakie głupoty się nam tutaj zaserwuje. Elfy to ostatnie istoty, które wchodziłyby w jakiekolwiek relacje z orkami. Mam więc nadzieję, że przez jakość materiału i moją wadę wzroku nie widzę tego, co widzę, a tylko mi się wydaje. Z kolei dalej mamy znów Tar-Míriel, spacerującą chodniczkiem, a z nieba sypią się białe płatki kwiatów. I w sumie nie ma tu nic ciekawego, za to jest w kolejnej scenie. Wracamy bowiem do naszej dzielnej harfutki, która wyciąga ludzi z meteorytów, ale tym razem nie jest sama. I teraz na co one mogą się patrzeć? W powietrzu latają sobie świetliki i raczej ta scena nie nawiązuje do rozbicia się meteorytu. Obie postaci patrzą na coś z zachwytem, ale każda z nich patrzy w inną stronę, więc pewnie mają okazję doświadczyć w lesie czegoś pięknego. W następnym ujęciu Daenerys Targaryen i Jon Snow pędzą konno do Smoczej Skały, by po chwili pokazać nam pięknym slow motion, że oglądamy spot reklamowy jakiegoś kosmetyku, a nie pierścieni władzy. Tak się nabijam, ale naprawdę oglądając to nie wiem, do jakiego serialu zwiastun mi leci. Później mamy jeźdźca wyciągającego podczas jazdy włócznię, która była wbita w ziemię, i dynamicznie przechodzimy razem z nim do sceny na morzu, gdzie mamy, tak myślę, numenorejski statek oraz jego załogę. Lecz znowu nie mam pojęcia, jaki jest kontekst tej sceny. W kolejnej scenie natomiast mamy mężczyznę i jest to Numenorejczyk. Można spojrzeć na jego ubranie, kolor takiego morskiego błękitu oraz wzór rybich łusek na rękawie daje mi mocne podstawy, aby wierzyć, że jest to Numenorejczyk. I choć nie rozumiem hiszpańskiego, to w połączeniu z kolejną sceną, na której mamy prawdopodobnie Ar-Pharazona, wydaje mi się, że jesteśmy tutaj świadkami spiskowania przeciw władcy Numenoru, który w następnym ujęciu stoi unosząc dłonie, chyba jest na tle jakiejś świątyni, a wiwatuje mu tłum ludzi. Ale już dość o tej scenie, bo właśnie galopem wdarli nam się elfi jeźdźcy. Zakładam, że elfi, bo w tle popyla również wojownicza Galadriela. No, nie do końca te pancerze do mnie przemawiają. Hełmy przypominają mi te z filmu Troja, a napierśniki wyglądają, jakby panowie mieli delikatną nadwagę. Teraz przechodzimy do tego, o czym mówiłem na początku, kiedy Durin niszczył młotem skałę. Trzyma w dłoni coś, co wygląda jak samorodek mitrilu. Nawet jestem ciekaw tego krasnoludzkiego wątku. Za to nie jestem ciekaw, co jeszcze potrafi Arondir poza łapaniem strzał w locie. A no tak. Niczym Spider-Man potrafi też przeskakiwać i robić piruety nad wargiem, bo taką właśnie scenę tu mamy. Kiedyś była grafika, jak z łańcuchem u nogi atakuje namiot. Teraz widzimy, że być może brał tam rozbieg z pół kilometra, żeby przeskoczyć nad wargiem. Czyli będziemy mieli opowieść o tym, jak Arondir został pochwycony przez orków, ale udało mu się na szczęście wydrzeć z niewoli. Świetnie, tylko kto pytał, kto prosił, kto potrzebował? Ano nikt. Z tej sceny wracamy do naszych telehobbitów, które ze łzami w oczach się gdzieś przytulają A że w końcowych scenach grupka niziołków pod przewodnictwem chłopa z mopem na głowie gdzieś wyrusza, możliwe, że jest to właśnie scena rozstania. Później zwiastun pokazuje nam kolejny kadr na człowieka z meteorytu. I co ciekawe, w miejscu jego lądowania można zauważyć, że utworzył się jakiś ognisty symbol, a ten symbol przypomina mi ziejące ogniem oko. Mam nadzieję, że to tylko moja wyobraźnia mi to dopowiada i nie jest to faktycznie Sauron. No i mamy tę scenę, o której mówiłem, czyli Mopogłowy i jego magiczna ekipa rusza gdzieś w świat. Zapewne ostrzec wszystkie rasy Śródziemia, że coś niedobrego ma nadejść, bo wyczytali to z nieba i swej magicznej książki. To taki najgorszy i najgłupszy scenariusz. A może ruszają po prostu na poszukiwania miejsca, w którym się osiedlą. Okej, i to by było na tyle w tym zwiastunie. Szczerze, to był dla mnie strasznie nijaki. Jak mówiłem, miałem problem ze zrozumieniem, o czym ten serial właściwie ma być i o jakim uniwersum traktuje. A co wy sądzicie na ten temat? Dajcie znać w komentarzach. Na ten moment ode mnie to wszystko. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, to zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz. Pomoże to w tworzeniu dalszych materiałów. Nie przegapisz też dzięki temu kolejnego filmu. A jeśli nie dane Ci było zobaczyć jeszcze poprzedniego materiału, to serdecznie zapraszam Cię do nadrobienia zaległości i do usłyszenia w następnym odcinku.